Mamy w redakcji kolejny produkt firmy Evolve. Tym razem jest to troszeczkę prostsza konstrukcja niż testowany poprzednio RG400, mianowicie Gladiator RG250. To nadal jest telefon Dual SIM, nadal o podwyższonej wytrzymałości zgodnej z IP67, no ale o nieco węższym zakresie, nieco węższym wachlarzu funkcji. Zobaczmy, co kryje to estetyczne opakowanie. Mamy tam oczywiście ładowarkę z wyjściem USB. Mamy pakiet instrukcji w wielu językach. Bardzo marne słuchawki, co prawda stereo, ale tak naprawdę to radzę od razu je wyrzucić i kupić porządniejsze. I kabel micro USB, ale tu od razu muszę zwrócić Waszą uwagę. Do tego telefonu potrzebny jest kabel z nieco dłuższą niż zazwyczaj, niż typowo wtyczką. To dlatego, że gniazdo zasilające i służące do wymiany danych w tym telefonie jest zagłębione w obrys. I spójrzcie, ta wtyczka musi być troszeczkę dłuższa niż klasyczne micro USB. No ale poza tym jest to wszystko zgodne i spora część kabli powinna pasować. Trzeba tylko pamiętać o tej dłuższej wtyczce. Ostatni element, który wyciągnąłem z pudełka, to taka blaszka, która służy do przykręcania śrubek mocujących pokrywę baterii. Zaraz Wam je pokażę. Telefon nie bez powodu jest w szklance, no bo jak wspomniałem, jest wodoszczelny. Obudowa dosyć gruba. Producent zadbał o poprawiający chwyt przetłoczenia na bokach. Naprawdę trzyma się ten telefon bardzo wygodnie, nawet w mokrej czy zabłoconej dłoni. Z tyłu mamy, tak jak wspomniałem, te dwie śruby, którymi zamykamy klapkę baterii, wyposażoną w dwie uszczelki. Powyżej mamy oczko 1,3 megapikselowego aparatu, raczej marnego, nic specjalnego nim nie uzyskamy, no ale powiedzmy, że MMS-a można tym zrobić. Jest ucho do smyczy, producent nie zapomniał. Jest też i latarka. Latarka jest zamocowana u góry, a nie przy aparacie, czyli nie wykorzystamy jej jako flesza, ale za to wygodniej nam się świeci, kiedy po prostu chcemy jej użyć w podstawowym przeznaczeniu, czyli latarki. Latarka ma dedykowany klawisz, podobnie jak dedykowany klawisz ma również skrzynka SMS-ów oraz aparat fotograficzny. Klawiatura bardzo starannie wykonana, klawisze w dużych odstępach, wygodnie się z niej korzysta, nawet jak mamy na ręku taką grubą rękawicę narciarską, trochę gorzej pozostałe klawisze wypadają, są zdecydowanie mniejsze i już zdecydowanie niestety ciaśniej rozmieszczone i z nimi w rękawicach możemy mieć już troszeczkę problemów. Odblokujmy telefon, rzućmy okiem może na menu. Menu w zasadzie powinienem pochwalić, bo jest ładne od strony wizualnej.
Dosyć uporządkowane i w zasadzie logicznie rozmieszczone, ale niestety producent nam tu zaserwował parę śmiesznych błędów. Błędy te to typowe wpadki przy tłumaczeniu menu. Ot na przykład tutaj nam się pojawia jedna pozycja nastawieni Dual SIM, nie przetłumaczona na polski, za to po czesku lub też słowacku, nie wiem, nie znam tych języków. Bardzo zabawnie wyglądają też na przykład ustawienia kamery, bo mamy podłącz do nagrywania. No dobra, można zrozumieć. Przełączyliśmy się na kamerę i oto mamy ustawienia rozdzielczości filmów. Wysokiej jakości słuchawki. Słuchawki z dobrej jakości, słuchawki z normalną jakością. Bardzo zabawne. A chyba chodziło o film. Nie będę wnikał, w każdym razie wpadka może nie jest jakoś dokuczliwa, ale moim zdaniem jest niewybaczalna w przypadku oferowania telefonu na rynku polskim. Powinno być to jednak zrobione porządniej. Najważniejsze jednak, że telefon naprawdę dużo wytrzymuje i obsługuje dwie karty SIM. Przełączanie pomiędzy SIM-ami jest proste, po prostu naciskamy zieloną słuchawkę, a telefon nas zapyta, której karty chcemy użyć. I w zasadzie konstrukcja jest bardzo fajnie wykonana, dobrze wykończona. Trudno cokolwiek od strony wykonawczej temu aparatowi zarzucić, poza tymi błędami w menu. Niestety one są karygodne moim zdaniem. Cena telefonu wynosi 390 zł. Nie jest to mało, ale z drugiej strony nie jest to też wygórowana kwota, bo pamiętajcie, dostajemy tutaj dual SIM, podwyższoną wytrzymałość i ona jest naprawdę wysoka, wierzcie mi. I do tego telefon jest dosyć dobrze wykonany i ładnie wygląda. Może być. Ocena co najmniej 4.